Bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
Serdecznie witamy na festynie dożynkowym Święcie Plonów w Moskorzewie.
Co nam babcie przekazały, te przyśpiewki, co śpiewały, święto żniwne i dziękczynne, Bogu modlitwy powinny. Barwne stroje i to granie, bo ludowość nie ustanie.
Żniwa dobiegły już do pomyślnego końca, a dożynki są ich uwieńczeniem i hołdem dla pracy rolnika. Wielu ludziom trudno docenić pracę rolnika. Zapominają, że praca rolnika jest wciąż podstawą naszej egzystencji. W związku z tym, drodzy rolnicy, za ten dar waszych rąk, za owoce waszej pracy, jakże ciężkiej i mozolnej, składam wam wszystkim słowa najwyższego uznania. Życzę wam, aby zawsze były dobre czasy dla polskiego rolnictwa.
Wieniec my uwiły z żyta i pszenicy, naszemu wójtowi wieniec dziś wręczymy.
No wielkie brawa, wielkie brawa, piękne ludowe dzieło.
Obiecujemy ten bochen chleba wypieczonych z tegorocznych ziaren zebranych zbóż dzielić tak, aby go nigdy nikomu nie zabrakło.
Jak zwykle piękne stoisko wasze.
Zapraszam. Coś do poczęstowania, wystawa rękodzieła ludowego. Dwa lata nie było, zatęskniliśmy, chociaż muszę powiedzieć, że w naszym powiecie włoszczowskim imprez w tym roku nie brak.
Jest takie staropolskie przysłowie, od myszy do cesarza, każdy żyje z gospodarza. I rzeczywiście tak jest w perspektywie tego, co się dzieje teraz na wschodzie. Myślę, że powiedzenie to przysłowie nabrało jeszcze mocy i ma większą siłę.